Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania naszego raportu sobotniego, którym omawiamy różne zdarzenia, które miały już miejsce, czyli komentujemy różne zdarzenia, które już się działy, do których już doszło, żebyśmy mogli po prostu popatrzeć na astrologię również jako na proces pewnych zjawisk, zdarzeń, co ona nam tłumaczy, o czym nam mówi, czego się możemy dowiedzieć na temat różnych wydarzeń astrologicznych, które no, już się wprawdzie zadziały, mimo że astrolodzy z reguły komentują zdarzenia, które dopiero będą miały miejsce, ale czasem się może zdarzyć, że i warto powiedzieć o tym, co już było, żebyśmy lepiej tę astrologię rozumieli, mieli lepszy do niej wgląd. Więc sobotnie spotkania, w sobotę o 7:00 zawsze jesteśmy z gotowym komentarzem. Jeżeli podoba Ci się to, co widzisz, zalajkuj. Po prawej stronie ekranu subskrypcja. Kliknij subskrypcję, jeżeli masz ochotę oglądać częściej te nasze spotkania. Co takiego ciekawego miało miejsce ostatnio? Przede wszystkim Uran zaczął coraz bardziej i bardziej zwalniać, zwalnia, zwalnia, zwalnia. No i <clears throat> przechodzi w ruch wsteczny. Przechodzi w ruch wsteczny. No i zaczęła się seria różnych dziwnych zdarzeń, takich ni to wypadki, ni to katastrofy, ni to różne wstrząsy, dramatyczne zawirowania, wybuchy, katastrofy, no chociażby w Poznaniu w kamienicy wybuchła w zakład produkujący, czy naprawiający akumulatory pewnie, chemikalia, wodór, gdzieś tam zadziałało bardzo mocno, ostra reakcja, bardzo gwałtowna. Pociągi prawie że najechały na siebie. Maszynista nie zauważył znaku stop. Bo mogło dojść do katastrofy. Na szczęście nie doszło, było już bardzo blisko. Takie dziwne zdarzenia, które u nas też, czyli na jednym torze się gdzieś pojawili. Także dziwne rzeczy się dzieją w polityce na przykład, w Polsce. Jakaś dziwna historia z podpisaniem nominacji na sędziego Sądu Najwyższego, Izby Cywilnej Sądu Najwyższego dla neosędzi. Dla neosędziego, który podpisał Donald Tusk. Dziwna historia, bo wszyscy się tłumaczą, jakby mówili, że to nie, że jakaś pomyłka, że to nie tak, a przecież jednak takie rzeczy to raczej <laughs> nie są przypadkami, więc coś tu się zdarzyło bardzo dziwnego w kontekście tej nominacji dziwnej. Taka jakaś seria zdarzeń bardzo zaskakująca. No, wprawdzie Uran w niedzielę Wyrusza, czyli jutro w ruch wsteczny, ale jego zwalnianie już tego typu procesy zapowiada. No generalnie, kiedy Uran wchodzi w ruch wsteczny, wszystko to, co związane jest z Uranem, elektryczność, komunikacja, informacja, wiedza, rzeczy, które związane są z nauką, uczeniem się, poznawaniem informacji, z procesami mentalnymi, z transportem, energetyką, wszystko zaczyna się dziwnie wtedy sypać i komplikować, utrudniać. Zaczynają się dziać pewne rzeczy, które no nie są specjalnie najbardziej takie szczęśliwe. Najlepszym przykładem działania Urana, takim zaskakującym zupełnie działaniem Urana, było jego przejście przez medium celi horoskopu Donalda Trumpa. Najpierw kula przelatuje koło jego ucha i mówi się, wow, co za niesamowite zdarzenie, Trump wygrał wybory. Tydzień później Joe Biden, rezygnacja z kampanii wyborczej. Znowu kolejna niespodzianka. To są takie uraniczne właśnie procesy zaskakujące, bardzo dramatyczne, dynamiczne, szalone, dziwaczne i krajowe, i światowe. Inne zdarzenie, które też jest bardzo ciekawe, ma kontekst astrologiczny. Mianowicie w sierpniu, w drugiej połowie sierpnia bardzo mocno zaakcentowała się kwadratura Jowisza z Saturnem. Jowisz i Saturn, dwie planety społeczne. Jowisz wędruje przez Bliźnięta, Saturn przez Ryby, czyli przez znaki zmienne. Czyli można powiedzieć, że jest to kwadratura związana ze znakami zmiennymi. Znaki zmienne generalnie bardzo często mają jakiś związek z informacją, z nowymi jakby zaskakującymi sytuacjami, zmianami. Jowisz zajmuje się kontrolą informacji, zarządzaniem informacją, wiedzą, procesami mentalnymi, umysłowymi, ale też i w jakiś sposób ideologią, a Saturn władza, kontrola, reżim, represje, to wszystko jest domena Saturna. Podczas tej kwadratury, oczywiście w znakach zmiennych, moglibyśmy się zastanowić, no dobra, plus do tego jeszcze ten Uran cofający się, czy coś takiego ciekawego w obszarze szeroko rozumianej informacji, mediów, mass mediów się zdarzyło. No zdarzyło się coś bardzo ciekawego. W Paryżu aresztowano Pawła Durowa, założyciela jednego z największych portali czy komunikatorów internetowych, jakim jest Telegram. Oczywiście on był też twórcą WKontakcie, takiego Facebooka rosyjskiego. Słuchajcie, my nie używamy Telegramu w Polsce w ogóle prawie, ale on ma aż 900 milionów użytkowników. Nie tylko w Rosji, nie tylko w Ukrainie, nie tylko na Białorusi. W Indiach, w Brazylii, w Afryce, w bardzo wielu różnych miejscach ma tenże komunikator, popularność i jest używany. No i aresztowanie tego Pawła Durowa jest bardzo ciekawą rzeczą właśnie z pogranicza właśnie kontroli nad informacją. Dlaczego? Dlatego, że Telegram nie był zablokowany przez Rosję. To jest ciekawe, bo Paweł Durow początkowo stawiał jakiś opór, gdy chciano mu przejąć tego właśnie w kontakcie, no oczywiście rosyjskie służby specjalne. No ale Telegramu nie ruszali. To bardzo ciekawe. Mimo że jest oficjalnie Durow tłumaczy, że jest za wolnością mediów, że absolutnie sprzeciwia się jakiejśkolwiek kontroli totalitarnej, a jednak Putin nie zrobił. Nie zamknęli bardzo ważnego kontaktu, właściwie no, ważnego komunikatora, który no, ma wpływ na informacje i na przepływ informacji. Oczywiście tutaj pojawiły się różne spiskowe teorie, że tak naprawdę Rosja w pełni kontroluje. Czy rosyjskie służby specjalne w pełni kontrolują Telegram? Czy w pełni kontrolują to medium bardzo ważne. No, słuchajcie, 1/8 ludzkości używa Telegrama. No kurczę, no, to jest... Paweł Durow uważany jest za rosyjskiego Marka Zuckerberga. I ta jego niesamowita aktywność. No i on przeleciał do Francji, właściwie mając pełną świadomość, że będzie miał kłopoty. No i miał, zaaresztowano go. I zaczęły się bardzo dziwne ruchy. Na zasadzie zaczęto coś, jakieś dziwne ruchy w obszarze właśnie tegoż Telegramu, na zasadzie jakieś jego likwidację kont, panika w mediach. Rosyjskie służby oczywiście Telegram kontrolują, używają, ale nie do końca tak się to dzieje. No i teraz używają go ze względu na to, że potrzebny jest do celów no, komunikacyjnych. Żołnierze, jakieś służby używają go. No po prostu niesamowita historia z tym jego portalem, usługą komunikacyjną. No i aresztowanie. Francuzi zatrzymali go, nie może wyjeżdżać z Francji. Zaczęły się pojawiać obawy, że może Durow oddać klucze kontroli do Telegramu. To byłby duży, poważny problem dla Rosji, dla putinowskich, że tak powiem, służb, które by miały no, solidny kłopot z tego powodu. No to nie są jaja, to jest coś poważnego, naprawdę niesamowita historia. Zobaczymy, dokąd to zmierza. To jeszcze do tego dodatkowo, wiesz, jak mówimy o dezinformacji, o zamieszaniu w informacji, sama ta ukraińska akcja 6 sierpnia, wejście do Rosji, do obwodu kurskiego też jest ciekawym bardzo procesem, takim właśnie dezinformacja, zaskoczenie. Wszystko się działo na Merkurym cofającym się. Merkury rusza do przodu, więc to też będzie ciekawe, miało znaczenie, przełożenie, jak się to, że tak powiem, przełoży. Czy jak Merkury zacznie iść do przodu, czy to będzie miało, no, czy się w tych informacjach coś zacznie porządkować. No ale ciekawe rzeczy się dzieją, więc komentujemy je na bieżąco. Zawsze pamiętajcie, w sobotę o 7:00. Już na YouTubie jest też prognoza miesięczna na wrzesień, możecie sobie obejrzeć. A my oczywiście się spotykamy w poniedziałek o 7:00, gdy będę opowiadał o tym, co nas czeka, czyli raport tygodniowy, astrologiczny. Zapraszam serdecznie. Jeżeli to Ci się podoba, zalajkuj, subskrybuj w prawym dolnym rogu, tutaj, o, tutaj, tu jest prawy dolny róg ekranu. Naciśnij subskrybuj i będą się pojawiały u Ciebie te informacje częściej. Dziękuję serdecznie, zapraszam No, w poniedziałkowe spotkanie, raport tygodniowy.